Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To nasze drugie spotkanie. Jesteśmy po tych wielkich wydarzeniach, które miały miejsce nad Jordanem. Widzieliśmy Nikodema, który przyszedł, by obserwować Jana. Okazało się, że akcja zupełnie się odwróciła, że jest ktoś nowy, że Jan tu nie jest bohaterem. Dzisiaj widzimy Nikodema, który. Próbuje z lękiem obserwować, co się dzieje, kiedy myślał, że, że to miejsce nad Jordanem to jest miejsce Jana i że to on jest tutaj głównym punktem programu. Okazuje się, że nie że jest jakiś Jezus z Nazaretu, nad którym Jan zobaczył wstępującego Ducha Świętego i to, że właśnie, właśnie Jezus jest, jest bohaterem. I w naszych rekolekcjach, na samym początku, właśnie dochodzimy do tego bardzo ważnego, istotnego punktu, w którym widzimy, że to Jezus z Nazaretu jest bohaterem tych rekolekcji. Nikodem obserwuje, co się dzieje. Jan wstaje i pokazuje na Jezusa. Oto baranek Boży. Wokół Jezusa zaczynają gromadzić się uczniowie. W sercu Jezusa musiało się dziać bardzo wiele. Jego oczy patrzyły na zgromadzony Izrael. Patrzyły na tych ludzi, którzy Sami nie wiedzieli, co się dzieje, tak samo zaskoczeni jak nikodem, że ta akcja się nam jakoś odwróciła. A Jezus, po tym jak wstąpił na Niego Duch Święty, zapewne w Jego sercu pojawiła się myśl: Ci ludzie należą do mnie. Ojciec dał mi właśnie tych ludzi, którzy pragną słuchać Słowa Bożego, ludzi, którzy chorują i pragną być uzdrowieni, ludzie, którzy są zniewoleni, pragną wolności, ludzie, którzy są pogrążeni w grzechach. I pragną z nich się wyzwolić. Serce Jezusa musiało być bardzo mocno. do tego stopnia, że ten, ten, ta, ta moc, która emanowała z niego, natychmiast zaczęła przyciągać uczniów. Po tym, jak, jak Jan powiedział oto Baranek Boży, to wokół Jezusa zaczęli gromadzić się pierwsi kandydaci na apostołów. Nikodem musiał iść bardzo niedaleko, kiedy zobaczył pierwsze, usłyszał pierwsze. Dialogi Jezusa z uczniami. Nikodem był świadkiem pierwszego wezwania, pierwszego powołania. Jego serce, choć jeszcze nie było na tyle odważne, żeby dołączyć do tego grona, musiało jednak przeżywać bardzo ciekawe momenty. Kiedyś pewna kobieta, która doznała poważnej kontuzji kolana, poprosiła mnie, bym przyjechał i pomodlił się nad nią, wierząc, że. Jezus może uzdrowić jej to kolano, że może uniknąć operacji, na którą czekała, która była bardzo dłużona w czasie, była bardzo kosztowna. Kiedy przyjechałem na miejsce i zobaczyłem to jej kolano, które było bardzo sine i spuchnięte, pomyślałem sobie, że, że pomodlę się, żeby jakoś to zniosło, ale nie przyszło mi do głowy, że Jezus może ją. Uzdrowić, ale zacząłem się w tym nawet moim braku wiary modlić. Owinąłem, położyłem rękę na kolanie, obwinąłem je stułą, zacząłem się modlić i po kilku sekundach kolano zaczęło bardzo drżeć. Ta kobieta pyta się, proszę księdza, co się dzieje. Ja mówię, nie mam pojęcia, ale módlmy się dalej. I kiedy to kolano poczułem pod ręką, że, że zaczyna klęsnąć, że, że opuchlizna znika, odwinąłem stułę, i to kolano było zupełnie białe, cały, cała opuchlizna i cały ten wylew podskórny znikł. A w sercu miałem takie słowa, żeby jej powiedzieć w imię Jezusa z Nazaretu w stanie chodź. Gdyby to było w jakimś miejscu publicznym, to nigdy bym się tego nie odważył powiedzieć, ale że byliśmy sami, mówię w imię Jezusa z Nazaretu wstani i chodź. A ona mówi, jak to, to jest niemożliwe. Ja mówię, chciałaś być uzdrowiona. W imię Jezusa wstani i chodź. I ta kobieta wtedy... Wstała i, pomimo diagnozy, którą miała postawioną, że wszystkie części miękkie w kolanie są odklejone i czekają poważna operacja, zaczęła chodzić, i nie było śladu już po żadnej kontuzji. Właśnie takie wydarzenia zapowiadał Jordan i to, co się wydarzyło dwa tysiące lat temu, a czego świadkiem był nikodem, co poruszyło jego serce.